Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o trzech narzędziach, które niesamowicie przyspieszają i polepszają moją pracę w branży muzycznej, ale nie są to narzędzia stricte muzyczne, także zaczynajmy! Pierwszym takim narzędziem to narzędzie, które automatyzuje zamawianie u nas sesji w studiu, ponieważ bardzo nie lubiłem procesu wymiany maili, a pasuje Ci w poniedziałek o dwunastej? Nie, a we wtorek o czternastej nie, a to są terminy, które mam, no nie pasuje mi żaden, no i a może za tydzień. Yy, bardzo nie lubiałem tego, ponieważ no zabierało to tak naprawdę cenny czas, który mogłem poświęcić na miks, yy, produkcję, tworzenie czy nagrywanie kogoś. I wtedy przychodzą do nas narzędzia właśnie typu tutaj, jak widzicie, Harmonizely, które pomaga nam naprawdę ustawić swoją stronę, gdzie ktoś może zarezerwować u nas sesję w studiu, może rozmowę z nami, w zależności do czego będziecie chcieli tego używać. Bardzo popularne w Polsce stało się Booksy, czyli tam umawialiśmy zawsze do fryzjerów wizyty, czy do kosmetyczek, ale Booksy w porównaniu właśnie do Harmonizely bądź drugiej opcji, którą Wam zaraz pokażę, jest o wiele droższym rozwiązaniem. A nam tak naprawdę wystarczy Harmonizely, aby w stu procentach założyć swoją stronę i mieć możliwość, aby ktoś po prostu sobie sam zamówił u nas sesję. Później on otrzyma jeszcze przypomnienie, czy na pewno będzie. Będziemy mogli nawet wysłać mu es em es-a zautomatyzowanego, tak aby ktoś nie zapomniał o naszej sesji, bo często się zdarzało, Tomek, no wypadło mi. Nie chcecie, aby komuś wypadła ta sesja, no bo to jest po prostu strata waszego czasu, a ten program sam w sobie już automatyzuje przypominanie. I to jest bardzo proste, tak naprawdę ustawiacie swoją taką prostą stronę, ktoś może od razu wybrać na przykład datę, to się integruje z moim kalendarzem, czyli ten program wie na przykład, że ja mam o dziewiętnastej dzisiaj spotkanie i nie pozwoli zamówić sesji na przykład o dziewiętnastej. No i ktoś na przykład w środę by chciał y, za- zamówić sesję o jedenastej dwadzieścia na przykład i tutaj już może wpisać swoje imię, nazwisko, adres e-mail, jeśli chcielibyście telefon, to może telefon y, tutaj swój wpisać i od razu wy otrzymujecie informację, że ktoś zamówił termin u was w studiu na tą godzinę i na tą i po prostu wszystko jest zautomatyzowane. Wam się to wpisuje do kalendarza, osoba ma już to zapamiętane, osoba otrzyma później maila potwierdzającego, możecie od razu wysłać instrukcję, gdzie znajduje się wasze studio, jak przebiega sesja. No niesamowicie przyspiesza to proces pracy i to jest narzędzie, które zawsze bym używał, gdybym prowadził studio, bo potrafi oszczędzić masę czasu. I tutaj Harmonizely ma wersję darmową, którą możecie przetestować, także polecam na pewno. Ale również jeszcze jest druga opcja, Calendly. Jest to bardzo alternatywna opcja, tylko co jest fajne, Harmonizely stworzyła polska firma i również jest w języku polskim. Nie wiem w stu procentach, czy Calendly ma obsługę języka polskiego, ale on również działa na tej samej zasadzie i też ma wersję bezpłatną do przetestowania, także naprawdę każdemu polecam. Drugie narzędzie, mniej spotykane, bo Booksy myślę, że każdy z Was znał czy spotkał się z takim narzędziem.
Czyli narzędzie, które pozwoli mi łatwiej komunikować się z klientem, z osobą, którą współpracuję na drodze online, czyli ta osoba nie jest fizycznie w studiu. No i zdarza się tak, że nieraz mamy masę maili wymienioną z artystą, z producentem, ale wciąż nie możemy znaleźć wspólnego języka, bo nieraz ciężko o muzyce rozmawiać pisaniem, bez może wejścia w sesję. Ciężko nieraz wszystko rozwiązać na etapie właśnie pisania maili czy wymiany wiadomości. I wtedy przychodzi do nas Loom. Loom pozwala nam w bardzo prosty sposób, tak naprawdę jednym kliknięciem, nagrać siebie z kamerką i nasz ekran. Czyli ja tak naprawdę wciskając jeden guzik, jestem tak jak tutaj pokazuję w kółeczku na dole i mam od razu przed sobą na przykład swój ekran. I to o wiele polepszy naszą komunikację, gdy mamy wa- właśnie problem z jakąś komunikacją z naszym artystą, z producentem, z klientem. I nieraz właśnie powiedzenie coś słowami o wiele szybciej potrafi rozwiązać sytuację, a ktoś jeszcze zrobi wow! O ta, ym, ta osoba, z którą współpracuję, wysłała mi wideo. No nigdy nie widziałem, że ktoś mi wysłał wiadomość wideo, a może ktoś będzie chciał skorzystać z waszych usług, ale nie mogliście dojść do porozumienia na etapie właśnie, na etapie właśnie pisania. I wtedy właśnie taki filmik, wideo wyjaśniający, gdzie mówisz cześć, imię i nazwisko, ktoś widzi od razu, że ten filmik jest spersonalizowany. Widziałem, że byłeś zainteresowany naszą usługą, ale nie byłeś pewny o to i o to i na przykład na tym filmiku rozwiązujemy kogoś obiekcję, który miał przed skorzystaniem z naszej usługi. Takie coś jest niesamowicie pomocne, niesamowite robi wow na osobach, z którymi współpracujemy, pomoże nam właśnie na etapie komunikacji i również to narzędzie jest bezpłatne. Naprawdę bezpłatna tutaj opcja daje nam masę świetnych możliwości. No i narzędzie numer trzy, i tutaj jest to bardzo oczywiste narzędzie, czyli chmura, ale mi zależy na to, abyście mieli chmurę, która natychmiastowo synchronizuje się z folderem, który macie na przykład u Was na pulpicie. Po co? Ponieważ to oszczędzi Wam masę czasu i zawsze będziecie mieli kopię zapasową. I już mówię, o co chodzi. Czyli przychodzi do mnie osoba do studia. Pracujemy. Ja mam cały czas jeden folder, który się synchronizuje z chmurą. Czyli od razu te pliki, które zapisujemy na etapie sesji, od razu wysyłają się na chmurę. Czyli ja wiem po pierwsze, że jestem w stu procentach bezpieczny, jakby na etapie na przykład sesji nagraniowej coś się zepsuło. Wszystko, oprócz tego, że już powinniście mieć tą kopię zapasową, o tym nie będę wspominał, wszystko jeszcze jest dodatkowo w chmurze. Ale co się dzieje? Często jest tak, że osoba, która nagrywa u nas w studiu, chciałaby od razu surową wersję ze studia.
A ja, żeby ominąć znowu trochę klikania, żeby nie przeciągać tego pliku do chmury, do odpowiedniego folderu, to ja mam właśnie natychmiastową synchronizację, które na przy-, którą na przykład umożliwia właśnie ten dysk Google'a. I wtedy ta osoba tak naprawdę jest u mnie w studiu, te, ta surowa wersja się już wyeksportowała z programu i ona natychmiastowo się synchronizuje z naszym dyskiem Google'a. Wtedy wystarczy, że klikniecie ten plik i od razu osoba ma go u siebie. To jest tak proste i to znowu oszczędza Wam kilka kliknięć, a osoba jest niesamowicie zachwycona, ponieważ w sekundę ma surową wersję i nie musi czekać, aż Wy ją manualnie załadujecie na chmurę. Jest to mega prosta aplikacja, mega prosta rzecz, ale naprawdę znowu przyspiesza naszą pracę w branży muzycznej, ta natychmiastowa synchronizacja. Właśnie Google ją oferuje i również proponuje dysk Google'a, ponieważ on, bazując i porównując do innych opcji, ma najtańszą opcję, jeśli chodzi o darmowy dostęp. Czyli macie za darmo tutaj piętnaście giga, Dropbox jest coraz droższy, bym powiedział. Tutaj chyba jeden giga jest teraz za darmo, a to się cały czas zmienia. I trzecią opcją, która również ma tą natychmiastową synchronizację, to jest również pCloud. To są trzy aplikacje, które gdzieś mógłbym właśnie Tobie polecić. Także mam nadzieję, że któreś z tych trzech narzędzi pomoże Ci na Twojej drodze właśnie do prowadzenia studia, do komunikacji z przyszłymi klientami, czy po prostu w pracy w branży muzycznej. Daj znać, z jakich Ty narzędzi korzystasz. Ja na koniec mam dla Ciebie jeszcze prezent, link w opisie i jesteśmy w kontakcie. Trzymaj się i do kolejnego odcinka.